Każdy człowiek ma swoją ciemną stronę, niezależnie od tego, czy ją akceptuje, czy nie. I w rzeczywistości im bardziej unikasz tego, co Carl Jung opisałby jako twój cień jaźni, tym mniej stajesz się lepszą osobą. Po prostu nie rozumiesz różnych stron siebie i masz mniejszą kontrolę nad swoimi działaniami. Dlatego w dzisiejszym wideo będziemy zgłębiać ciemną triadę, grupę trzech cech osobowości znanych ze swoich ciemnych lub wręcz złowrogich konotacji. Te cechy to narcyzm, makiawelizm i tak dalej. Kluczowe jest zrozumienie, że każdy ma te cechy w pewnym stopniu. W ekstremalnych przypadkach mogą one stać się zaburzeniem osobowości, ale większość z nas skorzystałaby na tym, gdyby potrafiła wykorzystywać te cechy według własnej woli, ponieważ, wierzcie lub nie, mają one pozytywne właściwości i zastosowania, które można aktywować, aby czynić dobro na świecie. Obiecuję, że nauka i zrozumienie tych cech oraz tego, jak je skutecznie ukierunkować, będą miały pozytywny wpływ na twoje życie. Witajcie na kanale Stań Się Bossem. Moją misją jest poprawienie życia mężczyzn. Zacznijmy od zrozumienia ciemnej triady. Triada składa się z trzech cech osobowości. Pierwsza to narcyzm, typowo opisywany jako miłość do samego siebie. Ludzie narcystyczni zazwyczaj mają wyidealizowany obraz siebie i tendencję do patrzenia z góry na innych. Następnie mamy makiawelizm, nazwany na cześć średniowiecznego autora Niccolò Machiavellego, który napisał Księcia. Makiaweliczna osoba to ktoś, kto priorytetowo traktuje strategię i jest gotowy manipulować ludźmi, aby zdobyć władzę. Bardziej liczy się dla niej osiągnięcie celu niż ocena moralna środków, które do tego wykorzystała. Trzecia cecha to psychopatia, która jest być może najbardziej ekstremalna spośród tych trzech. Psychopata jest emocjonalnie odcięty, potrafi podejmować bardzo odważne decyzje bez odczuwania lęku, a z tego powodu często znajduje się albo na szczycie społeczeństwa, jako prezesowie firm czy prawnicy, albo na samym dnie, na przykład w więzieniu. Wszystkie te trzy cechy, narcyzm, psychopatia i makiawelizm, są zazwyczaj demonizowane i postrzegane bardzo negatywnie, zarówno w mediach, które pokazują bohaterów posiadających te cechy, jak i w codziennych rozmowach. Jak często słyszysz, że ktoś mówi: och, on jest takim narcyzem. Zawsze myślę, że to hipokryzja, uważać, że nie masz żadnych narcystycznych cech. On jest narcyzem, ale ja nie jestem narcyzem. Prawda jest taka, że wszyscy mamy w sobie pewien stopień tych cech.
W rezultacie te cechy nie muszą definiować cię jako złej osoby. Są narzędziami, które można wykorzystać w życiu.
Jeśli masz kontrolę i zrozumienie tych cech, możesz użyć ich w dobrym celu. Wiele historycznych postaci wykorzystało cechy ciemnej triady, aby osiągnąć wielkość. Nawet Winston Churchill wykazał się niezwykłym makiawelizmem, zdobywając władzę jako premier, a następnie odnosząc sukces w drugiej wojnie światowej. Narcyzi są często wspaniałymi twórcami. Widzimy to u wielu artystów, a nawet przedsiębiorców, takich jak Steve Jobs. To ich głębokie przekonanie o wartości swojej wizji pozwala im przetrwać wyzwania i tworzyć coś, co kochają zarówno oni, jak i reszta świata. Wielu wielkich przywódców, zarówno w czasie wojny, jak i pokoju, musi wykazywać cechy psychopatyczne. Nawet ktoś taki jak Theodore Roosevelt. Pomyśl o tym, twój prezydent nie powinien być zbyt emocjonalnie zaangażowany w swoje decyzje. Powinien być w stanie podjąć odważne ryzyko w interesie kraju. Klasyczne postacie filmowe takie jak Michael Corleone w Ojcu Chrzestnym, Rick Blaine w Casablance czy Charles Foster Kane w Obywatelu Kane również wykazują cechy ciemnej triady. Widzimy, jak te cechy pomagają im stać się bohaterami, choć w dość antybohaterski sposób. Jeśli wykorzystasz te cechy w konstruktywny sposób, mogą stać się potężnym narzędziem na drodze do wielkości. Teraz porozmawiajmy o tym, jak dokładnie możesz wykorzystać cechy narcyzmu, psychopatii i makiawelizmu. Zacznijmy od narcyzmu. Jedną z zalet, jakie mają narcyzi w porównaniu z ogółem populacji, jest silne poczucie własnej wartości. Nie szukają oni uznania u innych w taki sam sposób, jak robią to zwykli ludzie. Teraz, niezależnie od tego, czy budujesz markę, biznes, czy tworzysz dzieło artystyczne, niezachwiana miłość do tego, co tworzysz, pomaga ci kontynuować swoją pracę, nawet gdy napotykasz trudności. Pomaga ci także cieszyć się swoimi osiągnięciami i światłem reflektorów, które towarzyszy sławie i sukcesowi. Ale to nie musi przeradzać się w arogancję. Na przykład możesz być tym gościem w barze, który stoi tam pewny siebie, bo nie potrzebuje potwierdzenia swojej wartości od innych ludzi, by czuć się komfortowo. To właśnie ta spokojna, pewna siebie aura sprawia, że on i inni narcystyczni ludzie są tak atrakcyjni. Odrobina psychopatii może być niezwykle przydatna przy podejmowaniu ryzyka i kontrolowaniu emocji. Dlatego około osiem procent żołnierzy Navy SEALs to prawdziwi psychopaci. Jeśli jesteś w sytuacji negocjacji o wysoką stawkę, sytuacji, która u większości ludzi wywołałaby nie do zniesienia poziom lęku, psychopata ma przewagę. Jest w stanie wykonywać swoją pracę najlepiej jak potrafi, bo nie odczuwa zwykłego poziomu presji i stresu, jakiego doświadczają inni ludzie. W biznesie i relacjach osobistych ta emocjonalna obojętność może być niezwykle użyteczna. Na przykład, jeśli jesteś przedsiębiorcą i zatrudniasz ludzi, którzy są fatalni w swojej pracy, ale nie masz serca ich zwolnić, twoja firma nie może się rozwijać, a w relacjach osobistych będziesz bardzo nieszczęśliwy, jeśli nie będziesz w stanie odejść lub sprawić przykrości partnerowi. Jest świetna książka, którą polecam, autorstwa Kevina Duttona, zatytułowana Mądrość psychopatów. W tej książce autor przeprowadza wywiad z jednym z czołowych brytyjskich chirurgów, który okazuje się być psychopatą. Wierzę, że ten fragment wyjaśnia, dlaczego psychopatia może być użyteczna dla pewnych osób. Chirurg mówi: nie mam współczucia dla tych, których operuję. To luksus, na który po prostu nie mogę sobie pozwolić na sali operacyjnej. Tam odradzam się jako zimna, bezduszna maszyna, całkowicie zjednoczona ze skalpelem, wiertłem i piłą. Gdy odcinam się od emocji i oszukuję śmierć wysoko ponad lodową linią mózgu, uczucia nie mają miejsca, a emocje są entropią i poważnie szkodzą interesom. Wyobraź sobie, że znalazłeś się w tarapatach i zostałeś wzięty jako zakładnik, a policja stoi na zewnątrz. Chciałbyś, aby mieli odwagę graniczącą z psychopatią, by wejść i cię uratować. Po trzecie, musimy porozmawiać o tym, jak makiawelizm może być przydatny do poprawy twojego strategicznego myślenia. Wszyscy wiemy, jak ważna jest strategia w życiu, ale mamy też naiwną tendencję do wierzenia, że intencje wszystkich są jasne i że wszyscy grają według tych samych zasad. Im bardziej akceptujesz makiawelizm, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że to po prostu nieprawda. Musisz nauczyć się, jak odczytywać ludzi i sytuacje, aby osiągnąć dla siebie najlepszy wynik. Makiaweliczny człowiek potrafi także oderwać się od krótkoterminowych emocji, takich jak przyjemność i ból, i myśleć bardziej o długoterminowych celach. To nie musi oznaczać manipulowania ludźmi, może dotyczyć po prostu podejmowania odpowiednich decyzji. Na przykład może chodzić o strategiczne nawiązywanie kontaktów, aby otaczać się wartościowymi ludźmi, do których aspirujesz być podobnym. Pamiętaj, że wszyscy istniejemy na spektrum tych cech, a jeśli popadniesz w skrajności, napotkasz wiele problemów. Musimy równoważyć nasz narcyzm, makiawelizm i psychopatię zdrową dawką empatii. Poznając swoją ciemną stronę, swój cień, możesz nauczyć się, jak ją włączać, gdy jest to użyteczne, i wyłączać, gdy nie jest. Na przykład twój narcyzm może przyciągnąć kobietę w początkowej fazie znajomości. Pociąga ją twoje poczucie bezpieczeństwa i duma z siebie. Ale jeśli utrzymasz wysoki poziom narcyzmu, trudno będzie ci zbudować prawdziwe emocjonalne więzi i mieć zdrowe, satysfakcjonujące relacje. Wspaniałe historie są pełne przykładów mężczyzn, których ciemne cechy przejęły nad nimi kontrolę i stały się ich zgubą. Czy to Citizen Kane kończący samotnie i w izolacji, czy Scarface, który zostaje zastrzelony i zabity. Zachęcam cię, byś zastanowił się nad swoją ciemną stroną i pomyślał, jak mógłbyś wykorzystać te cechy w bardziej pozytywny sposób.
Zamiast kierować swojego wewnętrznego psychopatę w niezdrowe lub antyspołeczne zachowania, użyj go, by osiągnąć wielkie fizyczne osiągnięcia, na przykład przebiec długodystansowy bieg, bo masz przewagę, by znieść ból, którego większość ludzi nie jest w stanie znieść. Jeśli jesteś szczególnie makiaweliczny, używanie tych strategii wobec swojej dziewczyny lub żony może być bardzo niezdrowe i manipulacyjne. Jednak ta świadomość pomoże ci poruszać się i rozumieć trudny świat polityki biurowej. Chciałbym, żebyś napisał w komentarzach przykład sytuacji, w której wykorzystałeś jedną z cech ciemnej triady w pozytywny sposób. Pamiętaj, że to, że masz te cechy, nie oznacza, że jesteś złym człowiekiem. W rzeczywistości, badając swoją ciemną stronę, rzucamy na nią światło i czynimy ją czymś pozytywnym. Panowie, bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału.